Wszystkim, ja nazywam się Igor, ze mną jest Hania i dzisiaj postaram wam się wytłumaczyć, jak zrobić zadanie
pięć dwa dziewięć ze zbioru zadań.
z klasy pierwszej, z rozszerzonej fizyki.
Tak? Z klasy pierwszej.
To jest bardzo ważne.
Dokładnie. Teraz jest tak. Pracownik supermarketu pchnął wózek, który po przejechaniu drogi S równe pół metra zatrzymał się pod działaniem siły oporu ruchu, które stanowiły czterdzieści procent jego ciężaru. Oblicz prędkość nadaną wózkowi przez pracownika. Należy pierwszo przypatrzyć się tekstowi i podkreślić najważniejsze tutaj informacje. Na pewno będzie to S równe pół metra.
Mhm.
Fakt, że wózek się zatrzymał, czyli jego prędkość końcowa będzie równa zero. Na pewno to, że czterdzieści procent jego ciężaru.
Siły oporu stanowiły czterdzieści procent jego ciężaru.
Dokładnie.
I najważniejszą rzeczą, którą w ogóle musimy tu obliczyć, jest prędkość nadaną wózkowi przez pracownika.
Dokładnie. Liczmy więc te dane. S równe zero przecinek pięć metra. Prędkość początkowa, której szukamy. Prędkość końcowa równa zero, z tego, że wózek się zatrzymał. Jak i siła oporu równa zero przecinek cztery M razy G. Przejdźmy do narysowania sobie tego wózka, aby zobrazować problem. Mamy tutaj dwa wektory. Jest to prędkość początkowa i siła oporu. Igor, prosimy o narysowanie tego
Pamiętajmy, że jak już piszemy telewizor, to taka strzałeczka u góry.
No.
O, super, piękne, to. I teraz tak, ogólnie opiszmy sobie pracę, jaką by ten wózek wykonał, czyli nasze W oporu, praca wykonana przez siłę oporu będzie oczywiście siła oporu razy drogę, jaką to przebywa, czyli to będzie razy cosinus sto osiemdziesiąt stopni.
sto osiemdziesiąt stopni oczywiście wynika z tego, że te oba wektory tworzą ze sobą kąt sto osiemdziesiąt stopni.
Tak, tak jak jest ogólnie we wzorze na pracę. I teraz musimy to dobrze zredukować. Nasze W oporu będzie równe. Nasza siła oporu jest to, czyli po prostu podstawiamy zero przecinek cztery razy masa razy G. Ogólnie to zero przecinek cztery wzięło się stąd, że to jest czterdzieści procent. W takim szybkim skrócie. Razy S i to wszystko będzie razy minus jeden, ponieważ jest sto osiemdziesięciu stopni jest równy minus jeden i dzięki temu otrzymujemy, że nasza praca oporu będzie równa minus zero przecinek cztery razy M razy G razy S. Tak? I teraz pamiętamy, jest taki piękny wzór, że nasze delta E jest równe W. W naszym przypadku będzie, będzie W O P. I teraz nasze delta E K ze wzoru możemy sobie obliczyć, że to jest E jeden minus E dwa. E dwa minus jeden, zaraz, pomyliłem się. A to będzie M razy V, M razy V końcowe przez dwa, M V kwadrat końcowe na dwa minus M razy V początkowy kwadrat też przez dwa. My wiemy, że nasze, nasza prędkość końcowa jest równa zero, czyli wiemy, że to będzie równe zero. Dzięki temu otrzymujemy, że nasza delta E K jest równe minus M V kwadrat zero przez dwa. I teraz podstawiamy to. W O P było równe minus zero przecinek cztery razy M razy G razy S i teraz M V kwadrat zero przez dwa jest równe minus zero, tu minus, pomyliłem się, to się zapomniałem o nim, bardzo częsta rzecz e, powtarzana, gdzie się zapomina po prostu o mianownikach albo plusikach. To będzie równe zero przecinek cztery razy M razy G razy S. Minus się skróci, mnożymy przez dwa, obu strony przez dwa, przez minus to będzie szybciej. I nasze V kwadrat zero jest równe zero przecinek osiem razy G razy S. Możemy to teraz sprywatyzować, jeżeli ktoś chce sobie zapisać do takiej bardziej poprawnej postaci, że doprowadzić to do ułamka zwykłego i później to wszystko sobie zrobić, niech może tak zrobić. My tak nie zrobimy i nasze V zero będzie równe Pierwiastek zero przecinek osiem razy G razy S. Oczywiście przyjmujemy, że nasze G jest równe dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden metra na sekundę do kwadratu, tak? I teraz Hania nam to wszystko obliczy, bo ja nie, nie, nie mam żadnego problemu.
Mój kolega oczywiście jest leniwy, więc ja jako cudowna kobieta podstawię wam to do wzoru. I będzie V zero W pierwiastek z zero przecinek osiem razy nasza przyjęta grawitacja, czyli dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden razy S, czyli zero przecinek pięć. My to już wcześniej obliczyliśmy na kalkulatorze, żeby nie, nie robić tego teraz, więc po prostu podam już wynik. Wynikiem jest, to było chyba jeden dziewięćdziesiąt osiem, no czyli w zaokrągleniu dwa metry na sekundę.
dziewięćdziesiąt osiem.
I to jest odpowiedź i zadanie jest skończone. Bardzo dziękujemy za uwagę i do następnego razu.
Bye!